Kochany, ja jestem zdrów jak ryba.
Z tego będą kłopoty.
Poza tym
Nie będzie. Nie?
Już czekają.
Niczego nie widziałeś.
Nasze wozy.
Ten samochód. Stawiam dychę, że to po nich przyjechał.
Nie zakładam się.
Nie, to nie.
Jesteś pewna, że to przeżyjesz?
Jeżeli nie, dowiesz się z wiadomości.
Mam nadzieję, że masz plan na to, co dalej.
Musimy się rozdzielić. Łatwiej nam będzie zmylić FIA. Potwierdzę, że moja droga wyjścia z Night City jest aktualna. I odezwę się do ciebie.
Gdzie się spotkamy? I kiedy?
Wskażę ci koordynaty. Czekaj na mój sygnał. I nie daj się złapać.
Ty też.
Vi. Dziękuję.